To naprawdę powinna być przełomowa recenzja, ponieważ przełomowy moment w naszej pięknej historii. Doczekaliśmy się pierwszej oryginalnej polskiej animacji na Netflixie. Kajko i Kokosz dotarł wreszcie na Netflixa. Co więcej, planuje być długoterminowym hitem. Czy jednak mu się to udało? I zanim pójdziecie, powiecie, dobra, ja już wiem, że tak lub nie, to ja wam powiem, że ja mam dla was Kajko i Kokosza, mam ogromny konkurs, który robimy z Tissot Toys, więc jeżeli interesuje was taki właśnie piękny jeden zestawik, albo taki kokosz cudowny, to chodźcie, bo będę musiał wam o tym powiedzieć dopiero na końcu filmiku.
Mirmiłku, żyjesz?
Żyję, żyję. Ale co to za życie?
Za Kajko i Kokosza odpowiada Ego Film, mamy scenarzystów, m.in. Maćka Kura, który także jest scenarzystą nowych przygód Kajko i Kokosza, jeżeli chodzi o komiksy, ale ogólnie sporo zebrało się tam nazwisk, które będziecie kojarzyć z innymi komiksami, czyli dla świata komiksiarza bardzo dobrze. Dodatkowo od początku było jasne, że to ma być, nie powiem, że hommage, ale że zostajemy w tym stylu. Już sama styl animacji wyraźnie mówi, ok, lecimy tak, jak było w komiksach. I tutaj jedna z pierwszych rzeczy, którą można było zauważyć, to było podzielenie się środowiska, nazwijmy to środowiska fanowskiego, na kilka obozów. Po pierwsze był taki obóz, który mówił, Jezus Maria, to będzie profanacja, nie da się tego odtworzyć, bla, bla, bla. Drugi, czy będzie to coś nowego, czy będzie to idealne właśnie wzięcie historii, które znamy z komiksu i przełożenie ich na animację. Wtedy, jeżeli przełożymy oryginalne scenariusze, to okej, to akceptuję. I trzeci obóz, który mówił, kurczę, super, cokolwiek wydacie, ważne, żeby Kajko i Kokosz szedł na zachód, bo to jest nasze polskie, trzeba to rozpromowywać.
Kajko, Kokosz, <laughs> witaj, Milusiu. <laughs>
Ja oczywiście do żadnego z tych obozów nie zależałem, przyznaję się. Bardziej grałem w grę Kajko i Kokosz niż czytałem komiksy Kajko i Kokosz. Niespecjalnie do mnie oni kiedykolwiek przemówili. Nie będę ukrywał, Team Asterix i Obelix, zawsze. Ale to nie znaczy, że nie cieszyłem się, że taka produkcja wyszła. Szczególnie zobaczyłem jeszcze nazwiska w dubbingu, m.in. Jarosław Boberek, Grzegorz Pawlak, mamy także Abelarda Gizę, chociażby Agata Kulesza. Mówię, dobre nazwiska, dobre pomysły, dobrze ludzie na tym stoją, więc okej. I dostaliśmy pierwsze 5 odcinków, w planach jest 26 odcinków w pierwszym sezonie, które są wciąż produkowane i te pierwsze 5 odcinków po pierwsze bierze na warsztat niektóre już historie, które mieliśmy w komiksach, ale głównie stara się adoptować w ten lub inny sposób. W każdym odcinku mamy malutką historyjkę, gdzie właśnie mamy tą naszą Mirmiłowo, w którym jest nasz Mirmił, który jest takim fajnym wójtem powiedzmy, i mamy Hegemona, który próbuje podbić Mirmiłowo i oni sobie tam się biją.
Skojarzenia z Asterixem oczywiste, nie ma z tym żadnego problemu. Historyjki są bardzo, bardzo proste, bardzo swojskie i bardzo przyjemne. I to jest pierwsza rzecz, którą trzeba tutaj powiedzieć, że ja po pierwsze oceniam ten serial jako serial. Nie patrzę na to, o Jezu, a tak dużo materiału z komiksu. Mam to głęboko gdzieś. Chcę się zastanowić, czy to jako autonomiczne dzieło się trzyma. To jako adaptacja, to niech sobie grupki mega hiperfanów, którzy kupują komiksy od 50 lat, niech oni sobie pogadają. Ja zastanawiam się, czy osoba, która nigdy nie miała pojęcia, kim jest Kajko i Kokosz, która nie ma pojęcia, kto to jest, przyjdzie, obejrzy, będzie się dobrze bawić. Zatem zdecydowanie widać tutaj pierwszą rzecz, że dbamy o to, żeby język, format żartów, sposób ich opowiadania był dla małych dzieci. I to widać od samego początku. Mamy język, który nie będzie próbował zbyt trudnych żartów, zbyt wielowarstwowych, zbyt długich słów. Tempo animacji jest szczególnie w momentach, szczególnie w pierwszych trzech odcinkach, za wolne i to widać. Więc to jest dziecko 4-5 będzie się bawić moim zdaniem dobrze, bo dostanie miłe sytuacje, gdzie tutaj ktoś się uderza w brzuch, coś tam wybucha, mamy ten slapstick dosyć standardowy, ale przeprowadzony moim zdaniem bardzo kompetentnie. Jednakże ja w tych pierwszych trzech odcinkach przede wszystkim wyczułem ból, nie wiem, czy to jest ból reżysera, czy to jest ból realizacyjny, czy co, ale ból niedopieszczenia slapsticku. Slapstick działa na tempie, na uderzeniu. O tym opowiadał właściwie, to głupio zabrzmi, ale o tym opowiadał Charlie Chaplin. Jak oglądacie, o tym opowiadał Chuck Jones, że to uderzenie nie może być, wiecie, to nie może być, to może być boom i nagle jest szok, bo ten szok jest tym, co wywołuje u nas najczęściej śmiech. To nie tylko to, że komuś dzieje się krzywda, ale też w jaki sposób dzieje się ta krzywda, jak bardzo wyolbrzymiona ona jest i to nam daje radość. Niestety tutaj ja nie wiem, czy to może być kwestia samej animacji, czy decyzji reżysera. Wydaje mi się momentami, że to są ograniczenia animacji, szczególnie gdy animacja wymaga, żeby nasi bohaterowie zrobili coś palcami. Palce są wyraźnie tematem tabu. Bardzo te postacie dobrze ruszają się tak, w momencie, w którym trzeba coś złapać, dotknąć, palcem to jest troszeczkę gorzej. Ale są sceny, gdzie ja mówię, kurde, czemu oni biegną i ten bieg jest taki ociężały? Czemu nie ma takiego dodatkowego efektu tam? Potem mamy na przykład w jednym odcinku efekt taki, że jakby przesuwały się krzaki przy nas, prawda? Okej, to jest też taka jakaś forma dodania prędkości, ale już w odcinku piątym i w czwartym zresztą też zauważyłem, że da się zrobić dużo lepszy slapstick. Dużo szybciej lecą niektóre elementy, dużo szybciej lecą niektóre żarty. Zastanawiam się, czy to jest problem z tym, że mamy te 13 minut, więc musimy się idealnie wbić, czy zabrakło dwóch, trzech żartów? Wątpię, żeby tak było, ale to jest coś, co mi przeszkadza, staremu dziadowi. Wątpię jednak, by dziecko 4-5-letnie miało jakiekolwiek z tym problemy. Możliwe, że jedynym problemem będzie to, że obejrzy i niespecjalnie będzie super się jarać.
Mirmiłowo. Muszę je w końcu zdobyć.
Mój drugi problem z tym serialem jest taki, że aż się prosi, by akompaniament muzyczny był większy. Bo to też jest kolejna rzecz, która bardzo ładnie współgra przy slapsticku. Jeżeli bierzemy i budujemy serial, który nie będzie opowiadał ogromnie mocnej warstwy fabularnej, nie będzie nam robił rozbudowanych dialogów, które są tak wielkie, że po prostu masakra i opieramy się na tym, co piszemy, a nie na tym, co pokazujemy, no to tutaj muzyka współgrająca z tym, co się dzieje na ekranie, jest esencjalna. Znowu Chuck Jones się kłania i Looney Tunes, gdzie muzyka często klasyczna, albo robiło się animację pod muzykę, która już była gotowa, szczególnie orkiestralną. Ja naprawdę uważam, że tutaj muzyka orkiestralna to jest coś, co jest wręcz musem. My tutaj dostajemy momentami tutaj jakieś fleciki, tu jakieś coś. Tego jest dla mnie w cholerę mało i gdyby była ta muzyka dużo mocniejsza, dużo częściej, to te momenty ciche, gdy na przykład mamy coś się dzieje, coś się dzieje, nagle patrzymy na coś, jest zaskoczenie, jest cisza, to byłoby takie uderzenie. I brakuje mi w całym tym serialu właśnie tego, tych elementów uderzeniowych, czyli tego, co determinuje pewien rytm slapsticku w animacji komediowej dla dzieci. Ja głównie opieram się tutaj na Looney Tunesach. Może to jest moje narzekanie, ale wydaje mi się, że to jest w serialu, który ja oceniam pozytywnie i uważam, że Kajko i Kokosz, po pierwsze te 5 odcinków obejrzałem z przyjemnością, kolejne obejrzę z przyjemnością i uważam, że jest tutaj potencjał, ale jeżeli widzę, jak mało brakuje, bym ja do tego mógł wracać częściej, jak mało brakuje, bym ja mógł powiedzieć, okej, ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że osoba, która nie ma pojęcia, kim jest Kajko i Kokosz, jest sobie z Azerbejdżanu, włączy to i będzie się jarać i będzie się bawić do rozpuku. Tak mało brakuje, to aż mnie troszeczkę ściska w żołądku, że nie zostało to wykorzystane. Jednak jeżeli narzekam, bo jak widzicie brzmię jakbym narzekał, mimo tego, że powtarzam jeszcze raz, to jest dobra animacja. Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na głosy. I tutaj znowu ta dychotomia, ten rozdźwięk pomiędzy animacją a pomiędzy głosami brzmi. Dla przykładu w rolę hegemona wciela się Grzegorz Pawlak, który jest wulkanem energii, zarówno tej negatywnej, pozytywnej, szaleje i aż się prosi, żeby jego postać też bardziej wybuchowa była, większa, mocniejsza. Jest w jednym odcinku, gdzie on taki staje się większy i niestety znowu brakuje tego, że tej ociężałości, która wcale nie powinna być ociężała, on nie powinien być specjalnie ociężały, ponieważ gdy nie robimy tej ociężałości do momentu prawie wybuchu, to nagle efekt na końcu, gdy on już pada, jest fajniejszy. Ja bym tego bardziej oczekiwał od tego serialu i są momenty, gdzie ja słucham i nawet zamykam oczy i mówię, ale fajnie tego się słucha. Potem otwieram oczy i mówię, czemu wy robicie to tak Powoli. Dotyczy to kilku postaci, bo właśnie jest taka delikatna płynność, która dla mnie w ociężałość momentami przechodzi. To jest strasznie bolesne, gdy widzę, jak dużo potencjału jest w tej animacji. Rozumiem, powiecie, że są ograniczenia tego, co przyjęliśmy za formę animacji. A ja powiem niekoniecznie. Pamiętajcie, że tego typu animacje, które są bardziej, trzymamy się tylko obrysów, to są bardziej komiksowe i takie warstwy niejako. No przecież nie powiecie mi, że Archer nie jest robiony w podobnym stylu, a tamta dynamika jest przeogromna, mimo tego, że Archer opiera się na żarcie słownym, a nie na żarcie wizualnym. Żart wizualny jest na drugim miejscu wobec obrzydliwie absurdalnych żartów słownych. Zawsze będziemy pamiętać phrasing, a nie kiedy to powiedział.
Question.
What?
Are we not saying phrasing anymore?
Ale skoro już mówiłem o aktorach głosowych, no to trzeba przyznać właśnie, Grzegorz Pawlak i Jarosław Boberek jako Mirmił błyszczą. Ja w pewnym momencie miałem tak, że zacząłem sobie słuchać Boberka i szukać, w jaki sposób on zmienił, nawet nie do końca powiem, czy dykcję, ale też trochę akcentowanie i dynamikę swojego mówienia, żeby brzmieć inaczej i to jest szacuneczek, znakomita robota i to są moi ulubieni bohaterowie w tych pięciu odcinkach. Kajko i Kokosz o kant dupy rozbić. Już największy problem niestety mam z Kajkiem, którego głos nijaki, którego postać jest nijaka i gdyby go wyrzucić z tego serialu, ja bym się bawił tak samo. I znowu, nie obchodzą mnie komiksy. Mówię jako osoba, która nie ma pojęcia, co to jest, wchodzi i ogląda bajkę i chce się po prostu dobrze bawić. Więc ja oglądam tutaj zmagania dwóch króli, powiedzmy, dwóch władców dwóch małych państewek, Mirmił versus Hegemon i oni się nawzajem próbują podbić. I dla mnie tak wygląda esencja tego, co tu jest najlepsze. Gdy zaczynamy za bardzo wchodzić w przygody Kajko i Kokosza, ja się troszeczkę nudzę, dla mnie jest to troszeczkę słabe. Ale przynajmniej mogę powiedzieć tak, że głos Kajko jest dla mnie jedynym przypadkiem, gdzie ten dubbing wypada słabo. Cała reszta bardzo dobrze.
Opór jest daremny!
Jaki zatem jest mój werdykt? Werdykt jest taki jak w tytule. Wstydu nie ma. Wstydu nie ma, to jest dobry kawałek animacji. Mam swoje zastrzeżenia, widzicie dokładnie w których momentach, ale dla przykładu ja rozumiem sposób pisania pewnych żartów, nawet swoją drogą, jako że znam prywatnie Maćka Kura, scenarzystę, to niektóre żarty słowne, które wyraźnie brzmią jak Maciek, bo po prostu słyszę, jak on mi je mówi. Ale zważywszy na to, jak blisko moim zdaniem było do czegoś lepszego i jak są momenty bardzo dobrego slapsticku, bardzo dobrego timingu w nim, to troszeczkę mnie dziwi, że pomiędzy odcinkami ten slapstick i ten timing się zmienia. Czasem jest bardzo powolny, czasem jest aż irytujący, bo czekasz na dobicie do tej sceny, a czasem jest bardzo w sam raz, w momencie, w którym mamy żarty z tego, że hegemon przebiera się za babę, bo oczywiście mamy tutaj hegemona przebranego za babę. Ten slapstick jest jakiś taki lepszy, szybszy. Nawet jeżeli mamy za długo przeczekaną scenę, gdzie facet trzyma kamień nad głową.
Cierpię troszeczkę, że można to zrobić szybciej, ale gdy ten kamień już na niego spada, to przynajmniej nie spada tak jak oni biegną, tylko jest jeb, bum i o to chodzi. Wydaje mi się, że tego zabrakło, żeby ten serial móc powiedzieć, że jest naprawdę hitem. Nie tylko dlatego, że ja już mówiłem to 1000 razy. Czy to byłaby kupa kupy, czy to byłaby kupa diamentów i tak wszyscy Polacy obejrzeliby Kajko i Kokosza. Pytanie jest, jak on się będzie starzał po czasie i dla mnie jest tutaj drobna obawa, że nie będzie się starzał najlepiej, jeżeli w następnych odcinkach nie dokręcimy. Uważam, że to są rzeczy do dokręcenia, do dopieszczenia, szczególnie, że z tego co wiem, ten serial wciąż się pisze, zatem nasi twórcy biorą pod uwagę nasze komentarze, nie tylko moje oczywiście, ale znacznie większych i ważniejszych recenzentów.
Well, we're waiting.
Mamy takie przepiękne, przepiękne, przepiękne figureczki, jak widzicie. Takie trzy zestawy, ale to nie wszystko, ponieważ mamy też takie pojedyncze figureczki. Wszystko od Tissot Toys. Znajdziecie link do nich w opisie, ponieważ to są, moim zdaniem, naprawdę przesłodkie rzeczy. Wysłali mi taką paczkę i ja wszystko, co dostałem, przekazuję wam. I robimy konkursik w bardzo prosty sposób. Mam trzy różne kadry, właściwie malutkie historyjki z Kajko i Kokosza, każda z nich z wyciętymi dialogami. Nic tam nie ma. To jest miejsce dla was, żebyście wybrali chociaż jedną, bo liczy się chociaż jedna, która wam najbardziej przypadła do gustu. Wysłali na adres konkurs z kosmosu @gmail.com swoją wersję uzupełnienia, swoje żarty, jakie byście wpisali w te dymki. Jeszcze raz, konkurs z kosmosu. Macie do pobrania linki z tymi grafikami. Wszystko jest w opisie komentarza, a zresztą będą też wrzucone na grupie Brodata Brać na Facebooku, zatem warto zajrzeć na grupę Brodata Brać. Na wyniki będę czekał do 15 marca, czyli przez 2 tygodnie zbieram wasze odpowiedzi, wasze propozycje, a potem najlepsze publikuję na naszej grupie na Facebooku, zresztą na Instagramie też z chęcią opublikuję, wyślę i pokażę naszym scenarzystom od Kajko i Kokosza. Kto wie, może wasze żarty znajdą się także w kolejnych odcinkach. Mam dla was aż 8 nagród, więc 8 osób zostanie nagrodzonych zestawami z Kajko i Kokosza, zatem warto moim zdaniem piszcie konkurs z kosmosu. Oczywiście bardzo warto też subskrybować kanał, kliknąć w te powiadomienia, żeby wszystko dostawać, żebyście wiedzieli, że bierzecie udział w konkursie i wygrywacie te przecudowne postacie. Ja czekam teraz na wasze zdanie. Skoro wszyscy oglądają Kajko i Kokosza, nie wierzę, że nie macie swoich opinii, zatem wasze opinie czekam w komentarzach. Może mamy zrobić jeszcze jeden materiał, jeżeli okaże się, że musimy o tym pogadać, to czemu by nie? Jeszcze raz pamiętajcie, konkurs z kosmosu @gmail.com, czekam do 15 marca. 3 różne obrazki, wybieramy jeden, dodajemy dymki, treść taka, jaka nam się podoba, żeby to było żartobliwe. 8 najlepszych wybieram i będziecie dostawać przepiękne nagrody. Dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie tego materiału. Zapraszam oczywiście do kolejnych tutaj na Brody z Kosmosu. Na razie!